Cześć wszystkim! Z tej strony Sylwia i zapraszam Was na zupełnie nowy podcast Platonopolis. Stworzyłam go z myślą o wszystkich miłośnikach filozofii, lecz w szczególności o tych, którzy przygotowują się do olimpiady filozoficznej oraz do matury z filozofii. Pomyślałam, że podcasty obejmujące tematykę przede wszystkim podstawy programowej, lecz także inne zagadnienia mogłyby być pomocne w przygotowaniu zarówno do olimpiady, jak i do matury. Jeśli chodzi o te zagadnienia, które wykraczają poza podstawę programową, będą to z całą pewnością informacje i pomysły, które mogą się przydać zarówno na maturze, jak i na wszystkich etapach olimpiady. Te same podcasty, które są tutaj na Spotify, będą się pojawiać również w serwisie YouTube, a notatki z podcastów, które ułatwią w razie czego późniejszą naukę i powtórzenie zagadnień, będą się pojawiać na Instagramie. Na Instagramie będę też przeprowadzać ankiety z zapytaniem, który odcinek byście chcieli wysłuchać jako następny i właśnie w takich ankietach będą propozycje tematów. Zarówno nazwę kanału YouTube, jak i nazwę Instagrama podam w opisie tego odcinka. Jest to mój zupełnie pierwszy raz, jak w całym swoim życiu nagrywam jakikolwiek podcast, więc proszę Was na początek o wyrozumiałość. Z całą pewnością na pierwszy raz nie będzie idealnie, więc będę brać pod uwagę Wasze sugestie, o które bardzo proszę, i będę się starała z czasem i wraz z rozwojem podcastu go poprawiać, żeby był on jak najbardziej przyjazny miłośnikom filozofii i jak najbardziej odpowiedni też do nauki i do relaksu. I już bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka na temat arche o filozofii przedsokratejskiej. Cała filozofia zaczęła się wraz z filozofią przedsokratejską i rozważaniami na temat arche. Jest to źródło czy też przyczyna rzeczy rzeczywistości, taki jej budulec, z którego jest ona zbudowana. Zasada, wedle której świat ulega przekształceniom. Filozofowie jońscy pragnęli znaleźć jakąś jedną rzecz, jedną substancję, za pomocą której można by było wytłumaczyć cały świat. I w tym odcinku przedstawię, jak poszczególni filozofowie przedsokratejscy tłumaczyli naturę świata. Pierwszym, który podjął to zagadnienie, będąc jednocześnie pierwszym filozofem w historii, był Tales z Miletu. On za arche, czyli to, co tworzy świat i jest jego prazasadą, uznał wodę. Argumentował to tak, że woda może przyjmować różne stany skupienia. Jest to też substancja, która może się swobodnie zmieniać i uznał ją za najbardziej życiodajny element świata.
Dzieje się tak dlatego, że wchodzi ona między innymi w skład pożywienia, jest obecna w zarodkach ciał, w ogóle z wody w dużej mierze składają się wszystkie organizmy, a także woda umożliwia ich wzrost i przyczynia się też ona do powstawania ciepła. Posiada więc wszystkie cechy niezbędne do tego, aby tworzyć rzeczy, stawać się nimi oraz kierować ich przemianą. Talesowi przypisuje się również stwierdzenie, że świat jest pełen bogów. By jednak móc wyjaśnić, co to znaczy, warto wprowadzić pojęcie hylozoizmu. Oznacza to, że materia posiada w sobie życie. Przykładem, który podawał Tales, był magnes, a przejawem życia przedmiotów miało być to, że mogą się one poruszać. Magnes był przykładem dlatego, że zdaniem Talesa posiada on w sobie wewnętrzną zasadę ruchu. Jednak skąd bierze się taka możliwość ruchu? Zważając źródło samoistnego i niezależnego od innych przedmiotów ruchu materii, Tales wprowadził pojęcie duszy. Skoro zasilane przedmioty mogą posiadać w sobie duszę, zatem cały świat składający się z tworzących go rzeczy może być pełen bogów. Stwierdzenie takie pokazuje, że dla Talesa rzeczywistość była ożywiona, żywo podlegająca zmianom, ale też w pewien sposób jednolita i połączona przez jedno wspólne prawo. Uczeń Talesa, Anaksymander, również podjął tematykę arche. Podobnie jak swój nauczyciel uznał, że cała rzeczywistość ma jedną naturę, jednak na arche wskazał coś zupełnie innego. Był to dla niego apeiron, co po polsku możemy tłumaczyć jako bezkres. Było to takie niegasnące źródło rzeczywistości, które zdaniem Anaksymandra było pozbawione konkretnych własności. Bezkres był też wieczny i miał wypełniać całą rzeczywistość. Jego zdaniem mógł on stanowić przyczynę różniących się od siebie rzeczy, takich jak na przykład woda czy ogień, które są jak wiadomo sobie przeciwne. Anaksymander był też zdania, że bezkres może nieustannie stwarzać świat, ponieważ w swojej definicji nie posiada on żadnych ograniczeń ani czasowych, ani przestrzennych. Taki pomysł może się nam wydawać dziwny, dlatego że bezkres jest czymś absolutnie abstrakcyjnym. W sumie też Anaksymander był tym, który po raz pierwszy do filozofii wprowadził takie myślenie abstrakcyjne. Kwestia też jest taka, że w przeciwieństwie do wody uznanej za arche przez Talesa, nie możemy go poznać empirycznie, to znaczy doświadczalnie. Jest on według Anaksymandra jedynie możliwy do poznania w sposób rozumowy. Można się też zastanowić w ogóle, w jaki sposób miałyby rzeczy z tego bezkresu powstawać. Zdaniem Anaksymandra jest to możliwe dlatego, że istnieje w świecie wieczny, ciągły ruch. Powoduje on oddzielenie od siebie przeciwieństw i wyodrębnienie poszczególnych substancji. Można zatem zauważyć, że Anaksymander ma też coś wspólnego z hylozoizmem, który, jak już wyjaśniłam wcześniej, polega na tym, że materia posiada w sobie życie. Biorąc pod uwagę to, że Anaksymander uznał za arche czynnik, do którego można dotrzeć na podstawie tylko intelektualnego dociekania, w zależności od tego, kto jakie ma zdanie, można uznać, że był to pewien postęp względem poglądów Talesa, ponieważ Anaksymander chciał prowadzić coś więcej.
Kolejnym filozofem podejmującym zagadnienie arche był Anaksymenes z Miletu, który z kolei był uczniem Anaksymandra. On za arche uznał powietrze, co argumentował tak, że porusza się ono nieustannie, a także łatwo poddaje się ono przemianom. Kiedy powietrze się zagęszcza, to jego zdaniem powstają ciała stałe, a gdy ulega ono rozrzedzeniu, to tworzą się rzeczy ulotne. Powietrze jest także czymś zdecydowanie bardziej konkretnym niż bezkres wprowadzony przez Anaksymandra. Pozostaje ono tak samo jak bezkres, niewidzialne i ulotne, jednak jest ono w pewien sposób też materialne. Powietrze jest także najistotniejszym czynnikiem życia. Utożsamiane jest ono przez Anaksymenesa z tchnieniem i stanowi konieczny warunek życia człowieka, a także wszystkich innych istot. Anaksymenes dostrzegł też inne zalety uznania powietrza za arche. Stwierdził on, że ma ono niemal boską naturę, a obecność ruchu daje z kolei możliwość wywoływania realnych i bezpośrednich zmian w świecie. Powietrze nie wymaga w porównaniu do apeironu żadnego odwoływania się do zewnętrznej siły, tak jak na przykład wieczny ruch, który wpływałby na świat przyrody. Jest to ważny zwrot w myśleniu, ponieważ nie musimy mnożyć bytów. Oczywiście o brzytwie Ockhama nie możemy mówić tak wcześnie, ponieważ jest to coś, co zostało wymyślone zdecydowanie później, o czym być może poświęcę osobny odcinek. Jednak yy, tak, brzytwa Ockhama polega na tym, żeby nie mnożyć bytów ponad potrzebę. I właśnie takie myślenie, jakie proponuje Anaksymenes, pozwala wyeliminować pewne elementy i zmniejszyć ich liczbę. I mimo różnic, które występują pomiędzy myślami pierwszych trzech filozofów jońskich, można zauważyć trzy wspólne cechy. Po pierwsze, wszyscy oni pojmują naturę jako żywą i materialną całość. Wszyscy z nich uznają istnienie określonego tworzywa, czyli arche. I po trzecie, wszyscy trzej traktują materię jako posiadającą w sobie życiodajną siłę. Następny w kolejności jest Heraklit z Efezu, przy czym jest on ważną postacią i warto byłoby wspomnieć o nim trochę więcej niż tylko o jego arche. Powiedział on kiedyś słowa pantarei, czyli wszystko płynie, wszystko się zmienia. Jest to wyraz wariabilizmu, który znaczy dokładnie to. Jemu przypisuje się autorstwo myśli, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Stwierdził on też, że w świecie zmienia się dosłownie wszystko, prócz jednej rzeczy, czyli samej sobie zmiany. Można tutaj zauważyć pewną sprzeczność logiczną, ponieważ skoro ma się zmieniać wszystko, to teoretycznie zmiana też powinna się zmieniać. Dlatego też Parmenides z Elei krytykował stanowisko Heraklita z Efezu, lecz jednak jest to myśl na osobny odcinek. Kontynuując. Zdaniem Heraklita ludzkie życie jest ciągłym stawaniem się i ciągiem następujących po sobie zdarzeń. Uważał też, że stawanie się polega na przechodzeniu własności rzeczy w ich przeciwieństwa. Rzeczy zimne ogrzewają się, wilgotne stają się suche. Zmiany te zachodzą na drodze walki, takiej w cudzysłowie pomiędzy rywalizującymi ze sobą skrajnościami. Poszczególne rzeczy nie mogłyby istnieć, gdyby nie wyłaniały się ze skrajności.
Przykład jest taki, czy na przykład dobro istniałoby, gdyby nie było zła? Czy pokój byłby możliwy, gdyby nie istniały wojny? Konflikt takiego rodzaju był dla Heraklita źródłem powstawania wszystkich rzeczy, lecz także najogólniejszym prawem rządzącym rzeczywistością. Z chaosu walczących stron ostatecznie miałaby się wyłaniać jedność przeciwieństw i chociaż walka i zgoda są wobec siebie rzeczami przeciwstawnymi, w ich naprzemiennym następowaniu zdaniem Heraklita kryje się harmonijna rzeczywistość. Za arche Heraklit uznał ogień. Istnieje on dzięki unicestwieniu innych rzeczy. Żyje on śmiercią tego, co spala. Podlega on też ciągłym przeobrażeniom i ma w sobie zdolność do samoczynnej zmiany. Może obracać się też w inne rzeczy, stając się dymem i popiołem, a także, w cudzysłowie, powracać do życia, niszcząc to, co pojawia się na jego drodze. Odnosząc się do ognia, Heraklit prawdopodobnie odnosił się do logosu. Logos dla starożytnych Greków miał bardzo szerokie znaczenie. Oznacza to między innymi prawo rządzące wszechświatem, rozum, mowę człowieka, a także w sumie połączenie tych rzeczy. Znaczenie jest bardzo szerokie i w słownikach można czasami znaleźć wytłumaczenia tego pojęcia na całą stronę. Jednak te są moim zdaniem trzema najważniejszymi. I już w tej chwili, abstrahując od pojęcia arche, Heraklit kwestionował ludzkie doświadczenie jako źródło rzetelnej wiedzy. Ponadto uznał on, że w większości ludzie znajdują się w stanie snu. Nie wiedzą, czym jest prawdziwa rzeczywistość, ale bezkrytycznie wierzą w świadectwo własnych zmysłów i także to, co usłyszeli od innych ludzi. Przebudzenie z tego snu miałoby polegać na tym, że odkryjemy, że istnieje wspólny porządek, do którego można dotrzeć na drodze rozumowania. Cytując jedno z dzieł Heraklita. Obudzeni mają jeden wspólny świat. We śnie każdy wraca do swego własnego. Złymi świadkami są oczy i uszy mających duszę barbarzyńców. Choćbyś wszystkie drogi schodził, nie odnajdziesz granic duszy, tak głęboka jest jej mowa. Przeciwieństwa się godzą, a z różnych dźwięków powstaje najpiękniejsza harmonia. Koniec cytatu. Jak widać zatem, Heraklit poza rozważaniami metafizycznymi dotyczących natury świata wprowadził też pewien element epistemologii dotyczący tego, jakie poznanie jest rzetelne. Warto tutaj teraz wprowadzić parę pojęć. Pierwsze to monizm numeryczny, czyli ilościowy. Głosi on, że cała rzeczywistość jest jednością i nie może ona posiadać w sobie żadnego wewnętrznego zróżnicowania. Poglądem przeciwstawnym jest przekonanie, że istnieje wiele jednostkowych bytów. Jest to pluralizm numeryczny, inaczej ilościowy. Monizm i pluralizm są nie tylko numeryczne, lecz także jakościowe. Monizm jakościowy głosi, że wszystkie byty sprowadzają się do jednej określającej je natury, czego przykładem było arche pojawiające się u wielu filozofów jońskich.
Pluralizm jakościowy z kolei mówi, że zróżnicowaniu ilościowemu świata towarzyszą różnice jakościowe. Rzeczywistość składa się z wielu odmiennych od siebie bytów. Jak można na razie zauważyć, dotychczas przedstawieni filozofowie reprezentują monizm. Uznają oni jedną substancję, która tworzy świat i właśnie starali się wyjaśnić ją za pomocą jednej rzeczy, żeby tego zróżnicowania nie było. Do tego wśród filozofów jońskich pojawili się też ci, którzy głosili pluralizm, o czym zaraz opowiem. Bardzo ciekawym reprezentantem tej myśli był Empedokles, który uważał, że poszczególne rzeczy istniejące w świecie podlegają nieustannym zmianom, jednak proces ten nie powoduje zaniku elementarnych cząstek bytu. Tymi elementarnymi cząstkami było jego arche, za które uznał cztery żywioły, czyli wodę, ogień, ziemię i powietrze. Uznał on, że świat nie składa się z jednej substancji, tak jak wcześniej to była tylko woda, tylko powietrze, czy tylko ogień, lecz je wszystkie. Świat stanowi ich połączenie, jest ich mieszaniną. W tym miejscu warto wyjaśnić, w jaki sposób te żywioły łączą się ze sobą. Zdaniem Empedoklesa proces ten jest możliwy dzięki istnieniu dwóch sił, miłości i nienawiści. Miłość jest siłą łączącą, natomiast nienawiść rozdziela je od siebie, te wymienione wcześniej składniki. Działanie obu tych sił decyduje o tym, w jaki sposób kształtuje się i zmienia rzeczywistość. Można zauważyć, że stanowi to wyraz odejścia od hylozoizmu pierwszych filozofów. Według Empedoklesa zasada ruchu rzeczywistości nie tkwi w samych przedmiotach, lecz pochodzi ona od zewnętrznych czynników. Empedokles wyróżnił pewien cykl działania tych dwóch sił. Na początku, w pierwszej fazie przemian mamy istnienie pełnej i całkowitej jedności świata, którą nazwał Sfairos. Jest to stan pełnego zjednoczenia cząstek elementarnych. Drugi etap to faza istnienia kosmosu. Jest to chwila, gdzie rzeczy różnicują się dzięki działaniu tych dwóch przeciwstawnych sił, miłości i nienawiści. W tej chwili może pojawić się człowiek. Kiedy siły rozpadu dominują nad siłami łączenia, kosmos się rozpada, tworząc stan chaosu. Natomiast działanie miłości umożliwia ponowne tworzenie się kosmosu aż do momentu całkowitego połączenia wszystkich elementów. Cały ten cykl powtarza się w nieskończoność. Empedokles uważał, że podobnie do rozwoju świata przedstawia się życie człowieka i uznał on, że stan wewnętrznej równowagi żywiołów reprezentujących życie człowieka jest naszym najważniejszym celem. Kolejnym pluralistą wartym uwagi jest Anaksagoras. Opierał on swój pluralistyczny pogląd na pojęciu zarodków, czy też nasion. Inna nazwa na nie to homoiomeria. Jest to termin wprowadzony przez Arystotelesa.
Te homoiomerie miały tworzyć rzeczy, będąc nieskończone pod względem liczby, w pełni określone jakościowo, niezmienne, a także wieczne. Zarodki rzeczy miały być podzielne i każda z części uzyskanych w efekcie rozdzielenia nasion była według Anaksagorasa identyczna pod względem jakościowym. Jednak te poszczególne homoiomerie miały mieć ze sobą różnice pod względem charakteryzujących ich cech. Według Anaksagorasa, zanim doszło do podziału i zróżnicowania poszczególnych nasion, istniały one w formie mieszaniny, która odznaczała się pełnią wszystkich możliwych własności, które występują w świecie. W każdej z poszczególnych homoiomerii pozostały wszystkie składniki mieszaniny. Można zauważyć, że w świetle tego poglądu cały świat posiada wspólną naturę i w każdej rzeczy znajdują się te same fundamentalne elementy połączone w różnych konfiguracjach określających ich charakterystyczne cechy. Jednak jak to się stało, że ta mieszanina zmieniła się w jednostkowe rzeczy? Skoro nasiona zawierają w sobie wszystkie możliwe własności, które istnieją, to zdaniem Anaksagorasa te cechy rzeczywistości zostały już określone na samym początku istnienia świata. Jego zdaniem konkretne byty powstały w momencie, gdy boski umysł, z greckiego nous, poruszył świat i tym samym spowodował wyłonienie się poszczególnych rzeczy z tej mieszaniny. Umysł ten był dla Anaksagorasa szczególnym rodzajem bytu. Nous pozostawał niezmienny i niezależny wobec innych rzeczy. Ostatnią na dzisiaj koncepcją pluralistyczną, którą chciałabym przedstawić, jest atomizm, reprezentowany przez Leucypa z Miletu oraz Demokryta z Abdery. Ich dwoje było prekursorami naturalizmu, czyli stanowiska sprowadzającego wszelki byt do przyrody i uznającego wydarzenia zachodzące w rzeczywistości jako zdeterminowane, czyli odgórnie określone przez prawa przyrody. U poprzednich filozofów pojawiały się pewne elementy antynaturalizmu, czyli poglądu wprowadzającego nieredukowalność rzeczywistości do zjawisk i praw przyrodniczych, dopuszczając też możliwość istnienia jakichś wyższych sił, tak jak u Anaksagorasa były to nous, czy też w filozofii chrześcijańskiej przykładowo może to być Bóg. Atomiści byli tymi filozofami, którzy kompletnie pozbawili swoje rozważania na temat przyrody uzasadnienia odwołującego się do boskości czy też sił duchowych. Jak sama nazwa wskazuje, wprowadzono do rozważań atomy. Można w ten sposób uznać, że dla atomistów arche stanowiły atomy. Miały one następujące cechy. Była ich nieskończona liczba. Były też one niepodzielne.
Były tak małe, że nie ma możliwości dostrzec ich gołym okiem. Atomy te różnią się między sobą pod względem ilościowym, a także kształtem, ale nie różnią się pod względem jakościowym. Ponadto atomy są bytami, które nie posiadają wielkości, co sprawia właśnie, że są one niepodzielne. Atomy te są w ciągłym ruchu, dzięki czemu się ze sobą łączą, tworząc układy, a następnie poszczególne rzeczy. Ponadto atomiści wprowadzili pojęcie próżni, która jest czymś niematerialnym, jednak bytem rzeczywistym. Takie ujęcie atomów w ciągłym ruchu wiąże się z dwiema konsekwencjami. Po pierwsze, nie ma już konieczności ustalenia pierwszej przyczyny ruchu, takiej jak boski umysł, ani inna pozamaterialna przyczyna istnienia rzeczy. W takiej koncepcji świata świat działa jak mechanizm, który nie wymaga żadnej zewnętrznej ingerencji. Po drugie, taka koncepcja może wprowadzać determinizm, czyli przyczynowe uwarunkowanie wszelkich zjawisk zachodzących w takim uporządkowanym systemie. Innymi słowy, atomiści uznali, że każde zdarzenie ma swoją wywołującą je przyczynę. Odległymi konsekwencjami tego poglądu może być kwestionowanie istnienia Boga jako istoty stwarzającej świat, wpływającej na przebieg zdarzeń w nich zachodzących, ale także determinizm poddaje w wątpliwość istnienie jakiejkolwiek wolności człowieka, tego, że jest on wolny i że posiada wolną wolę. Takie twierdzenie Demokryta o braku zróżnicowania i braku podzielności atomów może doprowadzić do uznania, że każda rzecz tworząca świat sprowadza się jedynie do układu cząstek materii. Chociaż rzeczy są od siebie oddzielone i każda z nich stanowi odrębną jedność, to u podłoża każdego przedmiotu tkwią takie same, niezróżnicowane jakościowo elementy. Co prawda Demokryt nie negował tego, że posiadamy duszę, jednak składa się ona tak jak materia z atomów, a zatem po śmierci ulega ona rozpadowi. Taka dusza nie może być wieczna. Na gruncie atomizmu człowiek też nie jest istotą, która pełni jakąkolwiek wyróżnioną, najistotniejszą funkcję w przyrodzie. Demokrytem i Leucypem kończąc, mogę stwierdzić, że to są już wszystkie najważniejsze koncepcje arche w filozofii przedsokratejskiej. Podsumowując, dla Talesa najważniejszym składnikiem świata i tym, co go tworzy, jest woda. Dla Anaksymandra apeiron, czyli bezkres. Dla Anaksymenesa było to powietrze. Heraklit z Efezu za arche uznał ogień. Z kolei w koncepcjach pluralistycznych dopuszczających zróżnicowanie w świecie arche stanowiły dla Empedoklesa cztery żywioły. Dla Anaksagorasa były to homoiomerie, zwane inaczej nasionami rzeczy lub zarodkami, a dla atomistów były to atomy. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał i że pozwolił on Wam wejść w filozofię tym, czym ona się w ogóle zaczyna.
Gdyż przed filozofami przedsokratejskimi nie było w ogóle żadnej innej filozofii. Przed Talesem i wszystkimi innymi Grecy tłumaczyli sobie naturę za pomocą tego, że na przykład Zeus powoduje pioruny. A Tales był tym pierwszym, który odrzucił takie myślenie teologiczne i chciał wprowadzić coś więcej. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, to proszę o zostawienie pięciu gwiazdek dla podcastu na Spotify albo na YouTubie pozostawienie subskrypcji. W miarę możliwości proszę też o zostawienie obserwacji na Instagramie, gdzie, tak jak już wspominałam, pojawią się też tam notatki z dzisiejszego odcinka na temat arche u presokratyków. Takie gesty, które wymieniłam, a także sugestie, które możecie zostawić, zarówno pisząc do mnie wiadomość prywatną na Instagramie, jak i zostawiając komentarze do podcastu na Spotify i na YouTubie, pokazujecie mi swoje zaangażowanie, także możecie podpowiedzieć, co mogę zmienić. Robiąc to, pokazujecie, że właśnie moja praca ma sens, że będzie to pomoc dla Was w przygotowaniu do olimpiady, czy też do matury i że chcielibyście posłuchać o czymś więcej. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się ciepło, cześć!